Witam serdecznie, jestem z Tarnowa. Jakie plany przed biegiem? Dobiec żywy. Mam nadzieję, że wytrzymam. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich.
Dzień dobry, ja przyjechałem, proszę, przyjechałem z Bochni, już biegam ósmy, ósmy tutaj raz i jeszcze będę biegał do końca, dopóki się nie przewrócę, to pod tą metą. E, bardzo ładnie tutaj jest, bardzo ładna organizacja e, i życzę e, burmistrzowi miasta, e, aby tak dalej było i jak najwięcej mobilizował młodzież i jeszcze ja, ja jeszcze będę biegał, przypuśćmy, mam siedemdziesiąt osiem, a będę do osiemdziesiątki dziewiątki. No dalej już chyba nie będę, bo się przewrócę, ale chciałbym tutaj zrobić wstydu. Cały czas mi się tu podoba i ten bieg bardzo mi się podoba i przyjechałem rano. E, za co? No bardzo ładna atmosfera, organizacja, e, przyjaźń taka ludzka jest. E, no o czym? No i bardzo mi się podoba Krynica, to przede wszystkim. No a społeczeństwo jest bardzo przyjemne i kibicuję bardzo dobrze. Na każdym zakręcie, na każdym tam wiosce, miasteczku brawo biją nam.
Witam, Robert Pędziwiatr się nazywam. W tym roku biegnę życiową dziesiątkę. Trzy lata temu, trzy lata z rzędu temu biegłem sześćdziesiąt cztery i teraz chciałem urozmaicić ten bieg. A prawdę mówiąc, już dziesięć lat biegam.
Nazywam się Zdzisław Stawicki, jesteśmy z Blachowni, tu mój kolega tak samo. Chcemy pobić tą dychę w czterdzieści minut.
No i Karol Kaleta, czterdziestolatek Tychy. Miejmy nadzieję, że w granicach czterdziestu trzech minut dzisiejszy bieg ukończę. Także pozdrawiam serdecznie.
Ania z Częstochowy, po raz kolejny dzisiaj biegnę dziesiąt, e, życiową dziesiątkę. Mam nadzieję, że uda mi się poprawić mój czas poprzednich lat. Zawsze jest to dla mnie super bieg, sympatyczny, a na mecie mam dodatkowy doping, czeka na mnie córka z mężem.
Witamy serdecznie, jestem Mateusz, tu mój kolega Rafał.
Rafał?
E, jesteśmy z grupy Bieging Team Zelów z małego miasta w województwie łódzkim. Przyjechaliśmy tutaj większą grupą, e, ale tutaj akurat na tym biegu jest nas dwójkę.
Mamy reprezentantów w biegu drużynowym Siedmiu Dolin, także chłopaki biegną od trzeciej rano. E, Mamy też e, reprezentację na biegu Siedmiu Dolin trzydziestoczterokilometrowym. No a my tutaj przyjechaliśmy na życiową dziesiątkę. Ja przynajmniej jestem tutaj pierwszy raz na biegach. Kolega już e, ukończył bieg Siedmiu Dolin e, cztery lata temu, sto kilometrów. Także jesteśmy pod wrażeniem tego, co tutaj się dzieje. Bardzo fajna atmosfera i mamy nadzieję, że zapamiętamy tą Krynicę na długo i przyjedziemy tutaj za rok.
Przyjechaliśmy z Godzież Małych. Katarzyna to moja córka. E, Jestem Laura i e, mam w planie przebiec ten e, bieg swoim rekordem życiowym pięćdziesiąt minut. No i trzeba się postarać teraz. No ja chcę dogonić córkę, zobaczymy, czy mi się to uda.
dwadzieścia osiem trzydzieści jeden to jest dziesięć sekund. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest gwizdek, jest, ruszyli. No to ja się chowam, bo i tak zaraz zniknie mi zasięg. Pozdrawiam Was, drodzy kibice. Do zobaczenia za kilka minut na mecie.
No i moi drodzy, żegnamy to towarzystwo, bo wybiegli. No to wielkie brawa i doping. Gdzie jest? Ja go nie słyszę. No, zupełnie inaczej im się startuje. No teraz zupełnie inaczej. Pokażcie, że jesteśmy z nimi. No jesteśmy, wprawdzie zostajemy tu na deptaku, ale jesteśmy z nimi duchem. Brawa, brawo, wielkie brawa. Robimy szum, robimy krzyk, dajcie ludzie, dajcie głos. No słyszę, że większy głos dają biegacze, jak ci, którzy, że tak powiem, dopingują. No, coś w tym jest. Mają energię i na bieganie, i na krzyk. Pokażcie, że my też potrafimy. Pożegnajmy ich tak fachowo i czekamy tu na was. Wracajcie niedługo, jak najszybciej. No jeszcze chwilę, no dajcie, no oni dziesięć kilometrów biegną, a wy nie potraficie przez pięć, trzy minuty. No właśnie, trzy minuty jeszcze.
Brawo, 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 no bijemy brawo głośno. To jest kawał drogi, dziesięć kilometrów. Ja tyle to nie przebiegłam za cały rok. Aż wstyd się przyznać, ale taka jest prawda, moi drodzy. Chyba że liczysz te kilometry na scenie, to mam to raz na tydzień. O, brawo! Pokażcie jeszcze, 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 bo jeszcze tam biegną, jeszcze. I znowu się wyciszyła, zobaczcie, jeszcze biegną, no. Wcale nie znaczy, że ci tam z ostatnich szeregów nie wygrają, no nie jest to nigdzie zapisane. To jest dziesięć kilometrów. I startujemy, ja jeszcze widzę, że jeszcze, jeszcze cały czas biegną. Biegniemy, biegniemy, a my dopingujemy. Jesteśmy z wami. No już, już, to już końcówka, no to teraz mocno, mocno pokażcie, jesteśmy z wami. I gratulujemy przede wszystkim odwagi i chęci i tego, że startujecie. Brawa wielkie, moi drodzy. I tutaj na scenie, kiedy bieg już wystartował, zaprosimy wszystkich tych, którzy czekają na powrót swoich znajomych, przyjaciół, rodziny. Zostańcie przed sceną, bo już na scenie przed nami Ania Szlagowska i wspaniałe utwory lecimy. Zapraszamy.